Ja w pewnym momencie zdecydowałam kompletnie zdać się na intuicję w życiu. Stąd też moje studia w międzyczasie. No, <clears throat> zaczęłam bardzo intensywnie studiować jogę, nie jogę jako ćwiczenia na macie, tylko jogę jako filozofię. I rzeczywiście popłynęłam w tym kierunku, a było to właśnie związane z tym, że poczułam, że za każdym razem, kiedy działam z intuicji, to mam wrażenie, że jestem pod opieką. Intuicja mieszka poza czasem i poza nami. Jakby jest kanałem, który łączy nas, wiesz, jakby z siłą wyższą, jakby jej nie nazwać. Niektórzy się boją określeń czy konotacji religijnych. Myślę, że to w tym momencie kompletnie nie ma znaczenia. Tym bardziej, że żyjemy w czasach, kiedy to zaczyna być znowu ważne. Po tak strasznie długiej erze konsumeryzmu ludzie się zaczynają przebudzać. Wszyscy tego potrzebują. To jest też absolutnie naturalne, że to się dzieje. I to też jest kwestia intuicji. My ją wszyscy mamy, tylko albo nie chcemy o niej pamiętać, albo się od niej odwracamy. A w momencie, kiedy jej zaufać, to tak naprawdę nie ma się czego bać. W jakich kolorach jest moja muzyka? W wszystkich kolorach tęczy. <laughs> Myślę, że na pewno jest w niej jakiś element psychodelii, ale wiesz co, ja generalnie widzę energetycznie bardzo dużo kolorami. Studiowałam reiki na przykład i energie rzeczywiście mają kolory i aury mają kolory i dla mnie właśnie ten cały świat wielowymiarowy jest przepełniony kolorami, tak szczerze mówiąc. W wszystkich kolorach tęczy. Ja czasami sama jestem dość monochromatyczna, ale muzyka jest absolutnie pełna kolorów. Cześć, jestem Pati. Chciałam zaprosić wszystkich na moją stronę. Śledźcie, co się dzieje. Dzieje się dużo i mam nadzieję, że będzie się działo coraz więcej, a to właśnie dzięki Wam.